Yy, dobra, słuchajcie, ludzie, szybko mówię, mówię, bo Janik nagrał na mnie film, gdzie powiedział, że o dwóch rzeczach. O, I powiem o tych dwóch rzeczach, odpowiem mu. Po pierwsze, to ten twój diss to będzie takie coś jak nie masz taty albo mamy. To wiem. Po drugie to jeżeli tak bardzo jesteś cwany na tym Fame M M A, to czekam, aż mi położysz w sekundę. A trzecia sprawa, ja się nie zapytałem ciebie, jak mają wyglądać moje filmy i <laughs> ludzie sami cię hejtują. Net, net mogę ci zaraz pokazać, jak to wygląda. Czekajcie. No dobra, yy, i patrzcie, co tu się dzieje. Trzy lajki pod moim komentarzem, trzy lajki pod moim, cztery lajki pod moim, dobra, trzy. Tutaj ktoś jest za mną. I jeszcze mówisz, że niby ktoś chce, ktoś mnie, ktoś cię błaga, żebyś nie nagrywał na mnie disa, bo jest taki mocny. I tutaj pokażę ten punkt.
I po pierwsze, jak chcesz, to możesz iść ze mną na F M A albo
I po pierwsze cię nie przyjmą, bo jesteś za młody, ja też w sumie. A po drugie to... No.
w sekundę.
No okej. Chyba na odwrót, ale okej, niech będzie. Czekam jutro na placu, jak tak bardzo chcesz tego.
A po drugie,
I spokojnie jestem na poziomie, więc nie będę cię atakować.
jak chcesz, żeby twoje filmy były lepsze, to po prostu naucz się kamerować, a nie
Powiedział gość, co ma jakiś kanał dziwny. Z animacjami jeszcze głos y, zmieniony, dlatego żeby ludzie nie myśleli, że to Janik. Ha! Każdy wie, że to ty dalej.
nagrywasz schody od klatki. I osoby, które są ze mną, piszą K B,
I ten ty, który nagrywa jakiegoś ludzika, który pff, nawet montować nie umie, ale okej, niech będzie.
a osoby, które są z Ipakiem, piszą Ipak.
No.
I tak, i po drugie, jak chcesz, żeby diss na ciebie wleciał, to mogę go zrobić w każdej chwili. Może on wlecieć jutro, może on wlecieć dzisiaj. Naprawdę, jak chcesz, możesz wszystko zrobić w swoim czasie. Naprawdę, jak ty zrobisz na mnie film, ja się odegram i zrobię dissa, a więc nie radzę ze mną zadzierać, bo wiesz, jak ja umiem robić dramy.
Nie umiesz robić dram, okej? Umiesz tylko pogrozić, pogrozić, pogrozić. A ja ci powiem jedno, ja mam gdzieś te twoje grożenie, grożenie, bo jak widzisz, ludzie są za mną. Tu jest jedna osoba za mną, pewnie jeszcze ktoś napisze, bo widzę, że sześć komentarzy, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze ktoś pewnie coś napisał. A ty jeszcze mówisz, to ludzie są za tobą. Popatrz, tu są cztery lajki, a tu pod tym Misia Games są dwa. No właśnie, ludzie tutaj nawet ciebie nie lubią samego. No, a więc trzymajcie się. Jeżeli będziesz podskakiwać, ja będę nagrać odpowiedź, aż, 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 aż ci się znudzi. No. I nie komentuj tego, co robię, bo jesteś jeszcze głupszym. No dobra, pa pa.